Cześć, siemanko, ciężki, jesteśmy Polski Komik, a dzisiaj gramy w nową gierkę, która wyszła
In the known world, the fog lies thick and continents.
z jakieś 5 godzin temu, około, dopiero pobrałem, teraz pobierałem. I to jest nowa gierka, znowu pokazana na Google Play, oczywiście jest nowa, wiadomo, że na kompie może jest, na innych stronach. Na tej stronie, co wam pokazywałem, jak pobrać na przykład tam gierkę, która jeszcze nie ma na przykład. Ale dobra. O, już widać, że będzie widać, gdzie klikam, więc zarąbiście jest. Idealne chyba dla youtuberów. No, poczekamy, aż się tam albo dobra, bo już po animacji takiej. Albo dobra, pominiemy. O, dobra, to jakieś dziwne walki, dobra, skip. Czekajcie. Dobra, z tego co teraz zacząłem, ta gra jest na internet. Plus czy minus, ocencie sami. <laughs> Ale pykło, bo akurat ktoś zadzwonił, kiedy dałem pauzę i teraz musiałem jakąś postać jeszcze wybrać. Oczywiście to było wybieranie chłopak i czy dziewczyna. Ach, ja dalej, dobra. Jak zaczynamy? Już widzę, że mam lagi. Aha. Dobra, walczymy. Czyli to jest takie coś w stylu... Aha, dobra, to tak wygląda. Aha, dobra, czyli coś takiego. Dobra, rozumiem. Nie wiem, jaki to jest styl gry. A dobra, dobrze, return. Aha, po prostu chodzimy. Jak najdalej mamy dochodzić. Walczyć z jakimiś pipolami. Ja rozumiem. A, dobra, trzeba to rozwalić. Kumam, kumam. Pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie. I teraz pewnie jak zdobędę, pomogę mu, to dostanę tą postać i tak to będzie wyglądało. Okej. Jakieś nie wiem, co dostałem. Aha, dobra, tak mu pomagamy, rozumiem. Już ktoś jeszcze będzie chciał z nami walczyć. Jakieś... Skrzynka. Aha, potrzebuję klucza.
Ale jak to działa? Mam miecz drewniany. Czekajcie, wezmę swoją postać. I optymalizacja, taka gierka w stylu... No nie, no to jest giera chyba, że wygrywa, że nie trzeba nic za bardzo robić, żeby wygrać, ale zobaczymy zaraz. Oczywiście tym więcej łapek w górę, tym bardziej mnie zachęcacie do nagrywania gry. <gasps> Tak, chcę walczyć! Tak, chcę walczyć. Dobra, walka. Dobra, walka. Używasz mocy, używasz ulta. Walnij tym ultem. Bam, bam. I brawo na tego, kuźwa nie na tego, ale masz downa. Dobra, brawo. S to win. Jeszcze będę musiał to szybko wrzucić. Bo nie wiem, czy jestem właśnie, muszę sprawdzić zaraz, czy jestem jedynym Polakiem, który to nagrał. Znaczy, no, który to nagra. No, jakieś ciekawostki, newsy tygodnia. Oh, shit. A dobra, idę do armii Horcej. W Herosowie. Aha. To się podpalają. Aha. Dobra. Dobra. A, i mogę już przejść normalnie. Okej. A co z tym? Nie no, dużo jest postaci do odblokowania pewnie. Kurwa, jak się to w ogóle gra nazywała. Ja muszę z nim zawalczyć. O kurde, ale oni tak mają. Ale dobra, jest zabawa. Czy to tylko mistrzami to nie ma sensu, znaczy na razie. I boom, walisz pewnie w tych dwóch naraz, double shota. O, dostałem jakieś tam puchary jakieś, nie, to są jakieś zielone gobliny. Postać dostałem, jej. Nie, ja postać straciłem chyba. O dobra, już myślałem, że straciłem postać.
Tak, chcę misję, chcę misję. Każdą misję przyjmuję. Na razie. Aha, dobra. Pewnie to, co każdy dostałby, dostanę. <gasps> Wow! Muszę wydać 250 klejnotów, żeby ją dostać. Albo żeby ją ulepszyć. Chcę sam zawalczyć, ja chcę sam zawalczyć. Battle. Ciulbior coś takiego. Co się kuźwa dzieje? Że on pokonuje moją postać? Ale że moja postać zginęła na początku? Ale że ja to wygrywam na luzie i tak i tak? Ale że moja jedna postać i druga prawie zginęła? A że ona ma słaby damage. Że jest nie słaby damage, tylko ten. <gasps> Dobry battle. Ale ciebie dam do tyłu, ciebie do przodu. Już z tymi welodrezalukami. Nie chcę auto, co wam? Rozwaliło się. No w ogóle po co auto? Co? Jak go przegraliśmy? Aha, dobra, to pewnie o to chodziło w tej grze. Że mieliśmy przegrać. Pewnie teraz tu będę miał skrzynkę. A nie, dobra. A dobra, lepszy mam jak na maksa. Bo jak na razie nie kumam, o co chodzi. Ciul, pokonam cię teraz. Tak, to z tego, że macie 36 tysięcy, a my tylko ten, 26 i tak przegracie.
Widzicie, to tak tylko trzeba było trochę ulepszyć i patrzcie, nic tylko nie zrobiłem prawie, tylko ulepszyłem jedną postać. I teraz to się stało słabsze. Jak widać. No dobra. Oj. Bug. Co to jest? Equipie, kto chce? Tu też chce. Dobra, w tym miejscu dokładnie mniej więcej skończymy. Ja się żegnam się z wami. Cześć, cześć, cześć.